Witam w jeszcze więcej, czyli jeszcze więcej tego, co było wcześniej, a dzisiaj były napoje i to fajne napoje, bardzo fajne napoje.
Niektóre z nich
Niektóre z nich, tak.
są zawsze nie, to jest nie po kolei, to jest od tyłu chyba, nie?
Po kolei. Napój review.
To był pierwszy.
Diet Kini.
To był pierwszy.
Czy to było, ja wiem, ale
To było Malta. To Kini.
to była Malta.
To było Pepsi Blue indonezyjskie.
Pepsi Blue. Jeżeli chodzi o Pepsi Blue,
Tak? Nie, brytyjskie było. Brytyjskie, powiedz.
Indonezyjskie.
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 Indonezyjskie, okej.
Klap, fajne. Fajny kolor, fajny smak nawet. To było fajne, przyjemne. Mi się to podobało.
Okej.
Dla mnie było to spoko. Jak to wygląda z cukrem? Ile tutaj wpakowali?
Niestety mam zaklejone, wiesz, połowę, więc nie widzę trochę.
A no.
Mam, ale zobaczę, że to jest w ogóle cukier dany.
No pewnie w pierwszej kolejności albo w drugiej.
Nie, bo pamiętaj, że mamy metkę ze sklepu, taką naklejkę ze sklepu, a mamy zakrytą.
Tak, ale również naklejka ze sklepu ma to obowiązek, żeby podawać według ilości składników, czyli cukier jest na drugim miejscu, ale to klasyk, no co innego mogłoby być?
A zabawne, wiesz, że to jest wyprodukowane w Indonezji?
Tak? O, no to super.
Tak, a napój jest brytyjski, to też jest sprawa.
No słuchajcie, nie, brytyjski,
Nie, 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 indonezyjski.
Czy nie, indonezyjski, indonezyjski.
indonezyjski. Tutaj mamy ciekawą rzecz, to jest ta Coca-Cola Energy, Energy Drink z Coca-Colą.
To jest brytyjski.
Czy to jest Coca-Cola Energy Drink?
Mhm.
Czy to jest Coca-Cola, czy tego?
Aż dziwne, nie, że cola nie miała nigdy Energola swojego, nie?
Wiesz co, mają?
Co właśnie, jakie jest Coca-Cola, jest Energol?
Nie mają.
Monster.
Monster jest Coca-Coli?
Ale zostały wykupione?
Ale pod brandem
Tak, ale
Nie, nie.
Ale
Coca-Cola nie.
mają
chodziło.
Nie, czy to jest
41% udziałów, coś w tym stylu. Nie mają pełnego udziału, to nie jest ich.
Ale na puszce Monstera masz napisane Coca-Cola.
Ale to jest pierwszy energetyk taki bezpośrednio Coca-Coli, pod ich brandem.
No bo tak.
pod brandem Coca-Coli? Okej, no właśnie.
Dobra, no to spróbujmy.
Dawaj tego. Że już próbowałeś.
To, że Burn jeszcze był.
Co mówisz?
Burn był pod Coca-Colą jeszcze.
Burn Coca-Coli?
Tak.
A, Burn Coca-Coli. A nie jest cały czas?
Pytanie...
Burn nie jest na rynku już?
A czy Bernie pochodzi też...
Chyba już nie jest Coca-Coli.
Pytanie, czy Bernie podchodzi od Monstera. To jest tricky tam, jak oni się tam bawią i się tam tego... Ale oglądałem raz film na ten temat, ale czekaj.
Burn był wcześniej.
Mam problem z tym, bo to jest taki energetyk, taki bardzo mi przypomina energetyk starego typu, czyli masz trochę słodkości, po czym dostajesz cały czas ten gorzkość i te wszystkie niefajne smaki, które są w energetyku, których ja osobiście nie lubię.
To jest rewelacyjne. Jestem takim fanem tej fanty o smaku mango.
W ogóle piękna jest.
Zarąbista. Da.
Zacznijmy od tego, to jest piękna. Opakowania japońskie, jeżeli chodzi o te napoje i tak dalej, są naprawdę ładne i wszystkie są takie ładne. Mhm.
Jest bardzo dobra.
Najlepsza Fanta, jaką piłem, to wydaje mi się, że też była w Japonii, ale była taka właśnie trochę bardziej, wiem, z białej brzoskwini.
A to ciekawe, patrz, bo mówiłeś tyle o Japonii, ani razu nie trafiłeś na tę Japonię.
Z białej brzoskwini, bo tej nie piłem, bo kupowaliśmy z białej brzoskwini Fantę.
Białoruski, nie? Ja tego nawet nie chcę pić.
Była świetna.
B. Dlatego nawet kofoli nawet nie chcę pić.
Nie, też nie chcę pić tej kofoli.
Kofola jest paskudna.
Była słaba strasznie.
A co to jest?
To było to koreańskie. To było to koreańskie?
Nie, jakie koreańskie?
Wietnamskie.
Korean ginger, wietnamskie, ale nie jest napisane Korean.
Wietnamskie. Że w Wietnamie jest to było to na
Jakby miejsce produkcji jest Wietnam.
Okej.
żeńszeniu.
Że uff.
B, B, B.
I to Mountain Dew ostatnie, tak?
I Mountain Dew, ono było ok, nie było świetne.
To amerykańskie.
Nie było świetne, ale jest amerykańskie, w sensie 170 kalorii na puszkę.
Mówię, ja do Mountain Dew zawsze taki właśnie crusha mam do Mountain Dew właśnie za przeszłość, nie? Za historię. Albo jak trzeba było, można było przed szkołą jeszcze pójść się wycwanić i było taniej, bo były za złotówkę w sklepach.
Nie no, to w ogóle jest, czekaj, bo to jest tak, to jest cola, to jest cola, to jest PepsiCo, to jest PepsiCo i pytanie, czy właśnie, czy oni się sprzedali, czy się nie sprzedali?
Cola, PepsiCo, Kofola? Czy ja jest? Nie, Kofola AS z
Elo. S?
Czeska, CZ i SK.
Taka ciekawostka, w Czechach i na Słowacji Kofola to jest główny konkurent Coca-Coli.
No. Wiem.
Taki główny, główny, w sensie.
Jak mam rodzinę przy granicy właśnie czeskiej i tam jak przejeżdżaliśmy przez granicę, to zawsze była Kofola wszędzie.
Pa. To ma wiesz, że to ma to Dietkini z Malty ma polskie tego napisane? Zobacz, woda gazowana, aromaty cytrynowe.
Bo może było też na nasz rynek spuszczana, widzisz? Popatrz, jest na kilka rynków wyprodukowana i w tym polski.
Ale właśnie widzę, że bardzo tego.
W tym polski rynek.
Ale to jest bez cukru. Czy to możliwe, że to przez brak cukru, przez jakiś słodzik to smakowało tak dziwnie?
A to nie jest taki właśnie trochę jak Kinley, czyli trochę jak, nie miałeś wrażenia, że to było trochę smakowe jak są te toniki?
Tonik?
Toniki?
Może tak, ja toniku nie lubię i to by dużo tłumaczyło, dlaczego mnie aż tak wykrzywiło to, co nie?
No. A nie, ja lubię. No. Tak. Nie, dla mnie było całkiem przyzwoite.
Dobra, jak dla mnie best of the best, to uważam, że Fanta.
Fanta, absolutnie.
Drugie miejsce uważam, że mogę zrobić takie podium dumne.
Tak jest, zrób podium, no, zrób po swojemu.
Uważam, że to drugie miejsce.
No zrób chociaż podium, 1-3 zrób.
1, 2 i uważam, że 3 będzie o tak Mountain Dew, jak nic.
Co tą kolę chcesz dać? Tak byś dał?
To jest moje podium.
Ja bym chyba mimo wszystko zamienił to z tym.
Aż tak? Ty lubisz tonik aż tak?
No ja lubię, bardzo lubię tonik, ja lubię kwaśny smak.
No słuchajcie, dowiedzieliśmy się wszyscy czegoś nowego. Czegoś nowego również możecie się dowiedzieć na nowym kanale Ignacego, a raczej na starym kanale, ale z nową treścią, z nową treścią.
Na starym, który ma nowe otwarcie. Z nowym otwarciem, o tak.
Jeżeli na przykład chcecie się dowiedzieć o historii tego najlepszego dzisiejszego napoju, to zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Powiem tylko, że nazwa jest od słowa fantazji.
Wow.
Fantazji. Tak możecie sobie zobaczyć.
Wow.
No i co? Zapraszam Was każdy wtorek, czwartek oraz sobotę o godzinie 18.
Cześć.